Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Czy wy to widzicie? Na kalendarzu pojawiła się już osiemnastka.
A przed nami na stole leży prezent świąteczny,
To jest nasz pierwszy prezent w tym adwencie, który otrzymaliśmy. Dał nam go nasz dobry kumpel Andrzej.
któremu bardzo dziękujemy.
Trochę nas to zaskoczyło, że już dzisiaj z nim przyszedł, bo my co roku spotykamy się dzień przed Wigilią i wtedy właśnie składamy sobie życzenia, wręczamy prezenty.
E, tak, to jest nawet podejrzane, bo my jesteśmy już na te wigilijne spotkanie umówieni. I nawet razem z Andrzejem poszliśmy zamówić ciasto z tej okazji. Coś mi tu nie gra. Może to jest jakaś specjalna niespodzianka?
Hmm. Myślisz? No to odpakujemy go szybko, a was zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy!
Zobaczcie, opakowanie jest naprawdę fajne, papier super, czapki z brokatem.
Pięknie to zrobił Andrzej.
Fajnie.
Naprawdę mi się podoba.
No to rozrywamy.
Ostrożnie. Może to jakieś szkło? Nie.
Nie wiem, co to jest. O, zobacz. Hmm. Drzewo, jakieś pudełko. Ale nie wiem, co to jest.
Pokaż.
Zostaw, najpierw pokażemy widzom.
Zenek, nie rządź. Ja pokażę.
Dobrze.
Zobaczcie. Tak to wygląda. Z tyłu właśnie tak. Z boku. Zobacz, i tu są jakieś banknoty namalowane.
Tak.
A z tyłu jest dziura i widać,
No coś tutaj mamy w środku.
widać, że coś tam w środku jest, no.
Tylko jak to wyciągnąć?
Nie wiem.
Próbuj.
Czekaj. Nawet no nie, nie ma nic.
No.
Nie.
Gdzieś to się otwierać musi, nie?
Ale nie wiem jak. No spróbuj ty.
Daj. Zobaczę, może te boki trzeba. Ty.
No tak widać?
Siedzi mocno, nie wiem, o co chodzi. Ale zobacz.
Pokaż, pokaż no. Właśnie, taki rowek tu jest. Nie wiem, czy to widać. Tu jest taki rowek. O, widzę, że nawet z drugiej strony też jest taki rowek i widzę coś metalowego. Chyba jakiś, nie wiem.
To wygląda mi na jakiś bolec.
Czekaj. Momencik. Spróbuj ty z boku, a ja, ja przycisnę tutaj.
Dobra. Nie. O.
A ten? A ten bok?
Ty. Nie idzie.
Ja nie wiem.
Też nie wiem, daj, że jeszcze spróbuję. Zobaczę, no przecież coś mamy w środku i wyciągnąć nie możemy.
Hmm.
Aż mi coś strzeliło. No nie wiem, ty.
Zobacz, dostaliśmy prezent i...
Wiesz co? Otworzymy go później, a teraz otwieramy coś, co potrafimy.
Nasze kalendarze!
Tak.
O właśnie.
I dzisiaj wjeżdża osiemnastka. O, trzeba, zobaczcie, duży karton.
No. Tylko wyciągnąć którą nie?
Opakowanie naprawdę duże. Zobaczymy, co w środku.
Zobaczcie. Następna końcówka bitowa.
O,
Mhm.
to już prawie masz wszystko. A ja mam z Armani żel pod prysznic.
A ty co masz fajnego? Hm.
Fajnie.
I czekoladki.
To teraz czekoladki. Zobaczcie, mamy osiemnastka. No to dzisiaj wszystko coś szybko znajdujesz.
To się wszystko otwiera. Mikołajek się odwrócił, ale nie chce wyjść. Taki ładny Mikołajek dzisiaj u mnie był w środku.
A ja mam dwa cukierki, no niestety nie zapakowane, więc będzie dzisiaj znowu do podziału z kamerzystą.
Uważaj, uważaj, żeby ci nie wypadło, nie?
No muszę uważać, tak. O,
<laughs> Już wypada.
proszę, jeden dla mnie i dla kamerzysty.
Mhm.
A wam dziękujemy za oglądanie i widzimy się jutro o godzinie osiemnastej.
Do jutra!
Benek, ja to otworzę.
Jak?
Leć po młotek.